Witam serdecznie, tutaj Stil, jest to trzysta osiemdziesiąty ósmy odcinek z Shakesa. E, no i co, jakiś tydzień temu obchodziłem e, dziewiąte urodziny tego konta, więc dziewięć lat już na, e, na jednym serwerze praktycznie bez dnia przerwy. Nie wiem, może tak przez dziewięć lat z jeden dzień nie zrobiłem ani e, jednego punktu awanturniczości, a tak zawsze było coś ruszane, a zazwyczaj minimum jeden pasek. Potem przeszedłem na trzy paski i, i jeszcze nikt mi w życiu nie zrobił laski. Jestem prawiczkiem niestety, trzydziestopięcioletnim. E, ale wracając, możecie napisać życzenia urodzinowe w komentarzach, możecie zostawić łapkę w górę i postaramy się obadać w dzisiejszym odcinku, co przez dziewięć lat udało się zrobić, co nam jeszcze zostało do zrobienia e, i jak, e, jak to wyglądało właśnie na, e, na, na skali czasu, można tak to ująć, e, jak to się potoczyło, jak to było. E, dokładnie dziewiąte urodziny e, skończyliśmy siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, e, a zaczęło się to e, również siedemnastego stycznia, ale dwa tysiące czternastego roku. I tak sobie właśnie uświadomiłem, jak sobie przypomniałem, że były te urodziny konta, tutaj, że sobie przypomniałem piętnastego czy szesnastego stycznia, tak mówię, przecież dzieciuchy, które się urodziły w dwa tysiące czternastym mają już dziewięć lat. To zgaduję, że nie wiele, w sensie wiele osób, które ogląda ten odcinek, czyli razem jakieś sto osób, to powiedzmy, że dwie z tych <laughs> osób mają te dziewięć lat, że są poniżej albo z rocznika dwa tysiące czternastego. Przecież to jest, to jest kosmos. E, ile to czasu zleciało, ile już czasu zmarnowałem na tą grę. Ale no tak, tak to w życiu wygląda. Ale wracając, jak to wyglądało. Tutaj setne, dwusetne poziomy, wszystko jest ładnie opisane, kiedy zostały wbite. Pierwszy rok wbiłem dwieście dwadzieścia dziewięć poziomów, drugi rok to był chyba najgorszy, nie wiem, tam jakoś jakiś zjazd chyba miałem shakesowy i wbiliśmy tych poziomów tam, e, lekko poniżej sześćdziesięciu, tam pięćdziesiąt dziewięć dokładnie. Drugiego roku, a właściwie już trzeciego, wbiliśmy trzysetny poziom, pokonaliśmy pierwsze trzynaste piętro. Kiedyś w trzynastym piętrze było tylko dziesięć przeciwników, teraz aktualnie też jest dziesięciu, ale ten loch jest rozłożony na dwa lochy, kiedyś to był jeden loch, trzynaste piętro i więcej tam nie było. Pokonaliśmy wieżę również na trzysta trzydziestym siódmym poziomie, następnie minął rok trzeci, gdzie wbiliśmy trzysta czterdziesty ósmy poziom, rok czwarty trzysta siedemdziesiąty trzeci poziom, więc tutaj też bardzo mało, tu był chyba największy zjazd. E, w roku piątym, bo tak jak się czwarty skończył, to już się zaczyna piąty, pokonaliśmy portal na trzysta dziewięćdziesiątym drugim poziomie, zaraz po tym wbiliśmy poziom czterysetny w dwa tysiące osiemnastym roku, w piątym roku mieliśmy poziom, e, czterysta trzeci, I wszystkie lochy światła pierwszy raz udało nam się pokonać dwunastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku na poziomie czterysta dwudziestym czwartym. Wiadomo, że te lochy praktycznie jest to, jest to część gry, która praktycznie najczęściej się zmienia, więc ale, ale dążąc do, do, do czego dążę, to po prostu pierwszy raz wszystkie lochy mieliśmy zabezpieczone w strefie światła właśnie w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Szósty rok skończył się z czterysta trzydziestym poziomem i chyba właśnie po szóstym roku już zostały dodane te kalendarze adwentowe, które tak naprawdę na tych wysokich poziomach dają najwięcej expa ze, ze wszystkich opcji w grze, więc to też trzeba mieć na uwadze. Tornado skończyliśmy na czterysta czterdziestym pierwszym poziomie, następnie przybył rok siódmy, gdzie wbiliśmy czterysta siedemdziesiąty czwarty poziom, pięćsetny poziom e, wskoczył dwudziestego, e, w dwa tysiące drugim roku, ósmego, e, ósmy rok gry skończyliśmy na pięćset trzydziestym poziomie, no i aktualnie dziewiąty rok skończyliśmy na poziomie pięćset osiemdziesiątym pierwszym, już mamy pięćset osiemdziesiąty drugi, e, bo tak jak mówię, było to czternastego stycznia, jest już dziesięć dni po tych urodzinach. Ale do czego dążę? Dążę do tego, że ten rok e, też powiedzmy będzie takim przełomowym, bo zgaduję, że w tym roku uda nam się wbić poziom sześćsetny, a już sześćsetny poziom, no to już, już się zaczynają właśnie te, e, te osoby tak naprawdę zabite przez Shakesa, no nie? Jak już ma się sześćsetny poziom w tym Shakesie, no to już tak wiadomo, że coś z tobą jest nie tak. No i niestety w tym roku chyba właśnie już tego dojdzie, że ze mną również będzie coś nie tak. No ale niestety tak bywa. No i przejdziemy sobie po kolei do tego, do tego, co mamy zrobione, czego nie mamy zrobionego. Oczywiście toaleta już od kilku dobrych lat jest na sześćdziesiątej szóstej aurze, czyli na maksymalnej. Nic więcej nie można z tym zrobić, oprócz tego, że co, co kilkanaście dni wyciągać sobie epika, który zazwyczaj jest kiepski. E, dalej. Chyba tyle, jeśli chodzi o, o karczmę. Na arenie mamy zrobione jakieś osiemdziesiąt, lekko ponad osiemdziesiąt procent areny. Zgaduję, że w ten rok e, uda nam się go skończyć, no bo już jeszcze te bonusy z kalendarza adwentowego i tak dalej. Wiadomo, że, że im bliżej końca, to tym, tym te procenty z kalendarza adwentowego dają nam, nam więcej i dużo bardziej nas przyspieszają do końca. Wiadomo, że już mogę mieć e, maksymalne procenty na runach, e, ale to nie są tylko maksymalne e, procenty na runach niestety. Więc jeszcze sobie powoli to będziemy wbijać. Tym się akurat nie śpieszę, więc wiadomo, jak to wygląda. Jeśli chodzi o Kowala, no to na pewno mam jedne buty, które ulepszyłem dwadzieścia razy i założyłem sobie tak, że każdy item, który już mi przebije tysiąc, tysiąc punktów, czy też jeśli chodzi o broń, to dwa tysiące punktów, będziemy sobie ulepszać dwadzieścia razy.
A na, takich, e, na takie przedmioty do ulepszenia e, do dwudziestu razy, no to mam, e, mam minimum jeszcze na dwa takie przedmioty, a wiadomo, że e, jeśli czas będzie leciał, no to tych, e, tych tajemniczych odłamków będzie narastało. Jeśli chodzi o gabinet magii, no to też już jest to dosyć stary serwer, bo serwer jest e, bodajże z grudnia dwa tysiące trzynastego albo gdzieś tam, gdzieś tam z końca, z końca roku dwa tysiące trzynastego, więc też to tak wygląda. Jeśli chodzi o pupile, to, to ten rok na pewno był przełomowy, jeśli chodzi właśnie o pupile, bo, bo skończyliśmy te pupile już, e, już w każdym żywiole, mamy wszędzie cztery tysiące, czyli maksymalny, maksymalny poziom każdego pupila. Jedyne, co teraz możemy sobie robić z owocami, no to oczywiście zamienianie ich na, e, na potki, więc nie jest to zbyt, zbyt ciekawe zastosowanie tych owoców. Miejmy nadzieję, że to się zmieni. Jeśli się to nie zmieni, no to, to zawsze za tą potkę wpadnie jakieś tam niecałe siedem milionów, jeśli chodzi o poziom, który aktualnie mam. Wiadomo, że z poziomem to, to powinno rosnąć. No i teraz sobie przechodzimy do tych ciekawszych rzeczy, czyli mamy skończone wszystkie lochy, oczywiście oprócz strefy mroku. Co ciekawe, jest to pierwszy rok od dawien dawna, gdzie jeszcze nie możemy odblokować jednego locha, więc na pewno ten rok e, był fajny pod tym kątem, że no ja zawsze mam takie podejście, że jeśli masz coś, co jeszcze nie masz odblokowane, no to dążysz chociaż do tego, by, by coś, coś, co jest zablokowane, odblokować, więc fajnie, że te lochy są na sześćsetnym poziomie, e, że są ciężkie, bo słyszałem, że tam naprawdę jest ciężko w tych lochach, e, aczkolwiek e, dokładnie się nie informowałem, ale wiem, że ten loch jest dosyć silny. Ale pomijając już ten loch, to zostało nam trzech przeciwników w karczmie mrocznych sobowtórów, zostało nam pięciu przeciwników w Górze Olimpu, no i oczywiście nieodblokowany loch w strefie mroku Grota Potworów, e, czyli razem, razem nam zostało tych e, potworów dziewiętnaście. Jest to dziewiętnaście, pięć, pięć i trzy, dobra, osiemnaście. Okej. Okay. Mój, mój błąd. Błąd osiemnaście przeciwników. Jeśli chodzi, może przejdźmy sobie do postaci. Na postaci wygląda to następująco: dwieście dwadzieścia cztery tysiące inteligencji, lekko ponad prawie sześćdziesiąt siedem tysięcy wytrzymałości. Wielu z was może powiedzieć, ej, ale masz mało wytrzymałości, po co tak lecisz? E, już niejednokrotnie się wypowiadałem, że tego maga sobie buduję właśnie Jedynie pod inteligencja można to zauważyć e, między innymi przez to, że w podstawie wytrzymałości mam niecałe pięć tysięcy, a w bokach mam, mam cztery tysiące dwieście, więc też można to... Teraz sobie przeklikuję tak raz na pięć inteligencji, sobie dodam jedną wytrzymałość. Możemy sobie zrobić tak, żeby te sześćdziesiąt siedem tysięcy inteligencji było, resztę sobie wpakujemy. Oczywiście w inteligencję chyba wcześniej powiedziałem inteligencję, chodziło mi oczywiście o wytrzymałość. Dalej, jeśli chodzi o przedmioty, to oczywiście wszędzie legendarne przedmioty, które wyszły w tym roku, nie w tym roku, dwa lata albo trzy lata temu wyszły legendarne klejnoty, legendarne przedmioty e, niedługo wcześniej, w sensie niewiele wcześniej wyszły niż legendarne klejnoty, e, ale oczywiście mam e, praktycznie full legendarnych przedmiotów, tutaj z jednym wyjątkiem są to rękawice kontemplacji, tak to wygląda. No i dobra, jeśli chodzi o osiągnięcia, dziewięćdziesiąt osiem na sto trzy, osiągnięcia jakie nam zostały do zabezpieczenia to są oczywiście Runiczny Imperator, czyli dziesięć nowym Quantirgadinkirintionów. E, muszę zdobyć w e, menadżerze areny. Zostało nam oczywiście zabezpieczenie Góry Olimpu w strefie mroku, odblokowanie wszystkich miejsc w ekwipunku. Do twierdzy sobie zaraz przejdziemy. Ukończ kar-, karczmę mrocznych so-, sobowtórów w strefie mroku, ukończ grotę potworów w strefie mroku. No, czyli trzy z pięciu, trzy z pięciu osiągnięć dotyczy lochów, a te dwa pozostałe, no to, to jest to po prostu kwestia, kwestia czasu, nie tyle co, co jakichś umiejętności, czy też, czy też punktów inteligencji, czy wytrzymałość, a właśnie potrzebny jest czas, bo e, może sobie tak sprytnie przejdziemy do twierdzy, e, bo jeśli chodzi o kopalnię klejnotów, to mamy ją na dziewięćdziesiątym czwartym poziomie, buduje się na dziewięćdziesiąty piąty, niecałe trzy miesiące i będziemy mieć maksymalną kopalnię klejnotów, e, albo i całe, całe trzy miesiące, no niecałe, niecałe, można sobie tak powiedzieć, niecałe trzy miesiące. Skarbiec do maksymalnego poziomu brakuje nam osiemnaście poziomów, więc też będzie około pół roku, no ale w tym roku powinno nam się udać skończyć całą, całą twierdzę, już nic więcej tutaj nie będzie do roboty. A jeśli chodzi o surowce, no to, to nic nam tak naprawdę nie brakuje, bo tych, tego drewna czy też kamienia leci praktycznie zewsząd, czy to z karczmy, czy to od doktora Aba W W, e, więc, e, więc na pewno o surowce nie musimy się martwić. Jeśli chodzi o podziemia, To tutaj już dawno skończyliśmy kopalnię złota na setnym poziomie. Wszystko mamy tutaj wymaksowane tak naprawdę, jeśli chodzi o władcę, no to mamy go cztery tysiące sześćset czterdzieści cztery razy ulepszonego. Ma już, ma już w cechach prawie dwa miliony. Możemy sobie zaatakować, zobaczyć, jak tutaj walka wygląda. Ma prawie dwa miliony w sile i, i we wszystkich, we wszystkich statystykach oprócz szczęścia. A czemu smoczyca atakuje? Tak się zastanawiam. A bo smoczyca jest... Smoczyca top jeden chyba? A nie, no to oczywiście... O. A propos dziewięciu lat w tej grze to mamy buga. Osoba, która ma mniej czci, jest wyżej od osoby, która ma więcej czci. No taka, taka ciekawostka. Tak naprawdę te straconych kilka punktów, e, kilka tych dusz, tak naprawdę niewiele nam to zmieniło. Możemy sobie tego władcę e, kilka razy ulepszyć, możemy sobie zmienić ekwipunek i odebrać e, przygodomat. Kiedyś, Jezu, jak się nazywał, jak się nazywał przygodomat? Wehikuł czasu, właśnie, wehikuł czasu się wcześniej nazywał bodajże, to też się zmieniło ten ostatni rok. Nie wiem, czy to ze względu na jakieś prawa autorskie do wehikułu czasu, czy, e, czy przez co musieli, musieli zmienić tą nazwę, ale raczej nie było to zależne stricte od twórców, a od jakichś tam przepisów, czy, czy w ogóle jakichś tam e, nieścisłości z prawem. Nie wiem, jak to dokładnie wyglądało, bo szczerze mówiąc nie interesuje mnie to za bardzo. Jeśli chodzi o gildię, w gildii mamy sto dziesiąty, sto dziesiąty loch na sto pięćdziesiąt, więc jeszcze, jeszcze trochę nam zostało. No niestety powyżej pięćdziesiątego locha w gildii te lochy tak naprawdę nic nie dają, ale robi się, robi się w sumie chyba je po to tak samo jak się gra powyżej czterysetnego poziomu w Shakesie, tak o, żeby sobie je porobić, żeby sobie, nie wiem, pograć. Inni mogliby to nazwać uzależnieniem. Ja właściwie też bym mógł nazwać je uzależnieniem, ale ich nie nazwę, bo mam problemy psychiczne i nie potrafię się przyznać do swoich uzależnień. cztery dwa zero, panko, jaranko, lubię wódę, najlepiej czystą, chociaż brudną też jakby na ziemię skapał, też bym wychlał. Jestem uzależniony od wszystkiego, naprawdę. No i co nam zostało? Co nam zostało? Sala chwały, ósmy, e, ósme miejsce, ale to tak naprawdę niewiele nas interesuje. Może sobie sprawdźmy pierwszy raz od bardzo długiego czasu, jak to wygląda w tym międzynarodowym rankingu, jak tam nasze top jeden. Top jeden jest na pięćdziesiątym czwartym poziomie, na pięćdziesiątym czwartym rankingu, w sensie pozycji, a nasza gildia jest na sto pięćdziesiątej piątej, czyli gildią na pewno odstajemy dużo bardziej niż jednostkami.
E, ale no jest to spowodowane tym, że serwer jest e, bardziej umarły <laughs> niż na przykład twoja babcia, bo zgaduję, że nie żyje, ale szczere kondolencje składam, przykro jest, ale tak już życie działa, że sobie jest, a potem go nie ma. A jeśli chodzi o to, coś jest, a potem go nie ma, no to chyba... A nie, możemy sobie jeszcze... O, właśnie, na, e, na streamie... Nie zapisałem go? A nie, zapisałem. Na streamie sylwestrowym pokonaliśmy sobie haniebnego handlarza. Wyglądało to w następujący sposób. E, możemy sobie obejrzeć całą walkę, tak czy siak się rozgadałem. Pierwszy raz chyba od dłuższego czasu, ale ja lubię takie sentymentalne, wiecie, gadanie, co się zrobiło, dziewięć lat w grze, sraty taty. Ja szczerze mówiąc, to jara. Mówię, no, bardzo lubię e, uczucie, uczucie nostalgii. Jest to coś, e, co mnie na pewno rajcuje, co, co, co lubię czuć po prostu. No i takie podsumowanie roku kolejnego w tej niestety zaśmierdziałej grze. Jest to coś, co, co mi się po prostu podoba i może przez to się pierwszy raz od dłuższego czasu rozgadałem. Oczywiście Szwana tutaj zatańczyła, tak jak to na Szwanom przystało. Nie wiem, ile ja zadałem. Czy mi zostało dwa miliardy? Mi się coś kojarzy, że mi zostało dwa miliardy. Ale to mogą być złe skojarzenia. Tak mi to bardziej wygląda coś na około sześciu miliardów. Chyba tak było. Jakieś sześć miliardów mi zostało do pokonania. pięć, cztery jednak. Jednak dwa. Okej, czyli dobrze mi się kojarzyło. Okej. <laughs> No, czyli, czyli jednak pamięć mi jeszcze nie szwankuje mimo dziewięciu lat w tej grze. Mimo że dawno oglądałem powtórkę tej walki. I tutaj poleciały rękawice, które oczywiście poszły do spłukania. No i podsumowując sobie, możemy zaatakować sobie locha, na którego mamy jakieś e, dwie setne procenta. Tego co dobrze kojarzę, dwie setne, może jedną setną. Ale możemy sobie go zaatakować kilka razy. Tak zobaczyć, jak to wygląda, jak może będzie to wyglądało za rok. No, Barbar jak na siebie zrobił nawet robotę. Maguś trochę, trochę mniej. Bodajże mam tam zapisaną jakąś walkę z Herkulesem. To była chyba jakaś taka najbliższa, ale ile mu to zostało? trzy miliardy, okej, no czyli są to jakieś trzy ciosy moje nakrycie przy późniejszym etapie walki. To też nie było jakoś turbo blisko i raczej bliżej nie będzie. E, ale no... Aha, bo ja...
Dobra. dziewięć lat minęło, a ja się nie zmieniam, nie? Mamy <laughs> jednak to trochę, trochę lepiej wygląda, dobra. Te osiem miliardów, pięć, dziesięć, sześć, dziesięć, osiem, jedenaście. Ok, czyli no niewiele to zmieniło, a jednak coś, coś tam się zmieniło. Ale ja już nie będę przyciągał. Dzięki wielkie za a, oglądanie, za spędzenie kolej. dwadzieścia minut prawie. O mój Boże, to przepraszam, że tak długo. Jak ktoś to ogląda, to powie yy, dłuższe te odcinki nagrywaj, durniu, jeden. Ale jeden napiszcie w sensie yy, cyfrowo, yy, że jeden, w sensie jedynkę. Yy, na tej numerycznej klawiaturze macie takie, jest zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, to taką jedynkę. Będzie mega śmiesznie. Ja wam dziękuję. Dużo zdrówka, trzymajcie się, e, ciepłego obiadu. Może sobie odgrzejcie jeszcze pierogi ze świąt albo, albo nie wiem. No, trzymajcie się. Nara.